Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu dalej będziemy zajmować się nowym magazynem BaseLinker. W tym filmie pokażę Wam, jak zaimportować produkty z pliku CSV do magazynu BaseLinker. Plikiem, który będziemy używać, będzie plik z hurtowni Big Buy, który pobrałem bezpośrednio ze strony hurtowni. Żeby pobrać taki plik i stworzyć produkty w magazynie, musimy przejść do zakładki Produkty, Import Export, a następnie wybrać import z pliku CSV lub XML. Dodajemy plik z naszego dysku. Klikamy po prostu Wybierz. Po załadowaniu produktu musimy określić docelowy katalog, znak określający oddzielnik w pliku CSV, zazwyczaj jest to średnik, oraz kodowanie, czyli te informacje musimy po prostu wiedzieć wcześniej. Klikamy Importuj. W tym momencie widzimy wszystkie kolumny mojego pliku CSV. W tym przypadku mamy ID, kolumnę Active, Name, tutaj możemy przesunąć się w prawą stronę, następnie mamy kategorię, tu mamy informację o jakimś podatku. Jest to plik z konkretnymi informacjami z konkretnej hurtowni, więc u Was może to wyglądać inaczej. Idziemy dalej w prawą stronę, przesuwamy sobie, mamy height, wysokość, jakość, mamy tutaj krótki opis, short description, idę dalej w prawą stronę. Idziemy, przesuwamy się, widzimy wszystkie kolumny, product name. Mamy tutaj również kolumnę ze zdjęciami, tylko że w tym pliku kolumna ze zdjęciami jest zła, ponieważ wszystkie linki do zdjęć znajdują się w jednej kolumnie. Powinny one być rozdzielone, także to musicie zrobić wcześniej. Musicie przygotować plik tak, żeby każdy link, tak jak widzicie tutaj ten jeden link kończy w tym momencie, w tym miejscu, powinien być w osobnej kolumnie. I wtedy wybieracie po prostu tutaj zdjęcie produktu 1, w kolejnej kolumnie zdjęcie produktu 2 i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie, jeżeli bym wybrał zdjęcie produktu 1 i zostawił to w tak zapisane, no to miałbym po prostu błąd. Wybieramy więc w każdej kolumnie tutaj, jaką wartość z BaseLinkera ma mieć wartość tutaj ta pobrana z tego pliku. Name, czyli po prostu nazwa produktu w języku polskim. Te nazwy oczywiście możemy wcześniej przygotować w BaseLinkerze w naszym magazynie w kilku językach, tak? Możemy tutaj wybrać kategorię, ID kategorii, tak? Bo tutaj mamy podane ID. Możemy oczywiście również wybrać tak, aby BaseLinker pominął pierwszy wiersz, no bo pierwszy wiersz w tym momencie to są po prostu nagłówki. Mamy nie aktualizować pustych wierszy, zaktualizuj wszystkie obrazki.
Tego nie musimy zaznaczać, jeżeli będziemy mieli wszystkie, wszystkie zdjęcia w osobnej kolumnie. Tutaj jeszcze zaznaczymy sobie opis. Oczywiście tych opisów możemy mieć kilka, możemy mieć w różnych językach. W moim tutaj magazynie mam język polski i angielski. Wy moglibyście przygotować ich więcej, no i wtedy przy okazji, przy wystawianiu na różnych marketplace'ach moglibyście te języki po prostu używać. Dobra, załóżmy, że tyle kolumn nam wystarczy. Oczywiście Wy w zależności od ilości parametrów powinniście wybrać więcej, najlepiej wszystkie kolumny. Natomiast jeżeli to nam wystarczy, klikamy po prostu importuj, importuj plik. Tu jest jeszcze takie przypomnienie o tym, że jeżeli wcześniej stworzyłem w moim magazynie kopii zapasowej, to te wartości zostaną oczywiście usunięte. Klikamy potwierdź. Czekamy, aż plik zostanie zgrany. Tam, gdzie mamy zakładkę import, mamy informację o procesie. Czekamy, aż pasek przejdzie do 100%. Import zakończony. Teraz jak przejdziemy do listy produktów, no to zobaczymy nasze produkty, które są dodane do naszego magazynu. Jeżeli interesują Cię wdrożenia do systemu BaseLinker, masz pytanie, chciałbyś, żebym pomógł Ci w tym wdrożeniu, napisz na biuro@uirp.pl, wejdź na stronę uirp.pl i zapytaj o najlepsze rozwiązanie dla Twojej firmy. Pamiętaj również, aby zasubskrybować mój kanał, raz w tygodniu dodaję film dotyczący właśnie e-commerce, BaseLinkera oraz szkoleń MS Excel.